Możliwe, że słyszałeś o groźnym tygrysie szablozębnym z epoki lodowcowej lub widziałeś go w filmach Epoka lodowcowa. Podobnie jak w filmie, koty szablozębne istniały od eocenu aż do epoki plejstocenu. Koty szablozębne były większe i silniejsze od dzisiejszych kotowatych, miały sylwetkę podobną do niedźwiedzia. Były znane z wyspecjalizowanych umiejętności łowieckich i doskonale radziły sobie z powalaniem dużych zwierząt. Ostatnie osobniki tych zwierząt wymarły około 10 tysięcy lat temu z powodu spadku liczby ich głównej ofiary, dużych i niezdarnych ssaków jak prehistoryczne bizony i mamuty. Niemniej jednak obecnie istnieje jeszcze gatunek kota, który pod wieloma względami budowy i zachowania jest podobny do wymarłych kotów szablozębnych i to właśnie on jest bohaterem dzisiejszego filmu. Poznajcie panterę mglistą. Pantera mglista żyje w wielu regionach Azji Południowo-Wschodniej, m.in. w Chinach, Tajlandii i Wietnamie. Są wyjątkowe i rzadkie. Są trudne do obserwacji w terenie, ponieważ doskonale maskują się w zieleni podszytu, zanim zostaną zauważone. Uważa się, że te koty zamieszkują głównie nizinne tropikalne lasy deszczowe, chociaż były również widywane w lasach wtórnych i suchych zaroślach. Oprócz pantery mgławicowej, zwanej też panterą mglistą kontynentalną, istnieje drugi gatunek, pantera mgławicowa z Borneo, występująca na wyspach Borneo i Sumatra. W porównaniu do innych dużych kotów pantera mgławicowa jest raczej mała. Jej ciało osiąga długość 1 metra i waży około 25 kg. Jednocześnie pantera mgławicowa ma bardzo masywną budowę, w tym stosunkowo krótkie i bardzo silne nogi. Taka budowa kończyn związana jest ze stylem życia pantery mgławicowej, ponieważ większość czasu spędza ona na drzewach i spośród dużych kotów najlepiej wspina się i skacze po gałęziach. Krótkie, silne i niezwykle ruchliwe nogi są idealne do takiego trybu życia.
Dzięki bardzo ruchliwym stawom w tylnych nogach pantery mgławicowe potrafią nawet schodzić po pniach drzew głową w dół. Są też nazywane kotami wampirami. Nie, pantery mgławicowe nie piją krwi. Mają jednak wyjątkowo długie kły. W rzeczywistości te drapieżniki mają najdłuższe kły spośród wszystkich kotowatych w stosunku do wielkości ciała. W świecie naukowym przyniosło im to przydomek współczesny szablozębny. Okazuje się, że to właśnie ta cecha lamparta mgławicowego najbardziej się wyróżnia. Ich długość może dochodzić prawie do 5 cm. Dla porównania kły tygrysa są tylko 1,5 raza dłuższe, mimo że masa jego ciała może być ponad 10 razy większa niż masa lamparta mgławicowego. Po co lampartowi mgławicowemu aż tak wielkie kły? Aby odpowiedzieć na to pytanie, wróćmy do kotów szablastozębnych. Dlaczego miały ogromne, szablaste kły? Olbrzymie kły kotów szablastozębnych uchodziły za wyspecjalizowaną broń do polowania na dużą zdobycz. Wyobraź sobie bardzo duże zwierzę, na przykład słonia. Chociaż słoń nie ma ani skorupy, ani kolców, jest bardzo dobrze chroniony. Jego skóra osiąga grubość 4 cm, a jego ważne narządy znajdują się w dość dużej odległości od powierzchni skóry. Nawet jeśli drapieżnik zdecyduje się zapolować na słonia i ma silne szczęki oraz ostre, lecz krótkie zęby, takie polowanie może być długie i wymagać dużo energii. I jednocześnie wcale nie jest powiedziane, że ostatecznie zakończy się ono sukcesem. Drapieżnik z krótkimi zębami, nawet jeśli przegryzie skórę słonia, nie zdoła szybko dotrzeć do jego ważnych organów, by go zabić. Dlatego drapieżniki, takie jak lwy, polując na słonie, prawie zawsze poświęcają dużo czasu i wysiłku, żeby je zabić. I w rezultacie często zostają z niczym. Jeśli drapieżnik ma wielkie kły, łatwiej mu zabić dużą ofiarę. W tym przypadku najważniejsze jest ostrożne unieruchomienie ofiary, aby nie złamać kłów, a następnie zadanie potężnego ugryzienia w ważne miejsce, na przykład w szyję, gdzie znajdują się tchawica i duże naczynia krwionośne. Lamparty mgławicowe rzeczywiście często polują na stosunkowo dużą zdobycz, taką jak tropikalne jelenie sambary ważące 300 kg oraz świnie brodate ważące do 150 kg, ale najważniejszym zadaniem długich kłów lamparta mgławicowego nie jest polowanie na bardzo dużą zdobycz, lecz szybkie zabijanie małych i średnich ofiar. Ponieważ lampart mgławicowy poluje głównie w koronach drzew na wysokości ponad 20 metrów nad ziemią, bardzo ważnym warunkiem polowania w takich warunkach jest szybkie zabicie ofiary, ponieważ przy przedłużającej się walce znacznie wzrasta ryzyko utraty równowagi i upadku z drzewa. Ofiary żyjące na drzewach zwykle są daleko od niebezpieczeństwa.
Supinacja, czyli zdolność obracania kostek podczas wspinaczki, jest cechą lampartów mgławicowych. To znaczy, że te akrobatyczne koty potrafią schodzić z drzew głową w dół. Potrafią nawet zwisać na tylnych łapach i chwytać przedmioty przednimi łapami. Te koty są zręcznymi wspinaczami i większość życia spędzają na drzewach. Polują, odpoczywają i przemieszczają się po gałęziach drzew, unikając ziemi, dopóki nie upolują zdobyczy. Ten zwinny drapieżnik wspina się na drzewa dzięki długiemu ogonowi, nisko położonemu środkowi ciężkości i silnym nogom. Lamparty mgławicowe potrafią skoczyć na 4 stopy w górę, by dostać się na drzewo lub gałąź. Lamparty mgławicowe jedzą także dość agresywne i odpychające zwierzęta, takie jak różne gatunki małp, w tym makaki niedźwiedzie ważące nawet do 10 kg, a także cywety himalajskie, które ważą do 6 kg i same często atakują różne małe zwierzęta. Długie kły i silne łapy lamparta mgławicowego umożliwiają mu szybkie schwytanie i unieruchomienie ofiary oraz zadanie śmiertelnego ciosu w kark, co natychmiast ją zabija i chroni drapieżnika przed długą, niebezpieczną walką. Czasami lamparty mgławicowe mają do czynienia z nietypową zdobyczą. W 2018 roku lampart mgławicowy, który mieszkał w prywatnym parku dzikich zwierząt w angielskim hrabstwie Kornwalia, uciekł i przez prawie tydzień ukrywał się na polach pobliskiej farmy, gdzie w tym czasie zdołał zabić kilka owiec. W rezultacie lampart został złapany przez właściciela farmy i zwrócony właścicielowi. To całkiem logiczne, że aby używać długich kłów, drapieżnik potrzebuje zdolności szerokiego otwierania pyska. Pantera mglista potrafi otworzyć pysk prawie na 90 stopni, znacznie szerzej niż inne współczesne koty. Dla porównania tygrysy i lwy otwierają pysk maksymalnie na 70 stopni. Co więcej, u niektórych przedstawicieli kotów szablastozębnych kąt otwarcia pyska wynosił aż 120 stopni. Pantera mglista nie potrafi ryczeć jak większe koty z powodu odmiennej budowy kości w szyi, a także nie potrafi mruczeć, ponieważ nie posiada całkowicie skostniałej kości gnykowej, która umożliwia to małym kotom. Warczanie, syczenie i parskanie to przykłady wokalizacji tych kotów. Ponieważ większość czasu spędzają w lesie, komunikują się ze sobą poprzez znaczenie terenu zapachem.
Gdy samica jest gotowa do rozrodu, znaczy swoje terytorium zapachem i czeka, aż samiec się zbliży. Samce są 2 razy większe od samic i podczas zalotów mogą je zranić lub nawet zabić. Samice są ostrożne podczas takich spotkań z samcami i starannie wybierają partnerów. Po około 3 miesiącach ciąży matka zazwyczaj rodzi miot 3 młodych. Młode mogą potrzebować nawet 2 lat, aby całkowicie rozwinąć swoją samodzielność. Chociaż pantera mglista nie jest prawdziwym przedstawicielem wymarłych kotów szablastozębnych, ma duży potencjał do dalszej ewolucji w wyspecjalizowanego łowcę dużej zwierzyny i całkiem możliwe, że za kilka milionów lat potomkowie panter mglistek znacznie zwiększą swoje rozmiary, zdobędą jeszcze dłuższe kły, potężniejsze łapy i dadzą początek nowym kotom szablastozębnym. Oczywiście pantery mgliste będą miały taką szansę tylko wtedy, jeśli nie zostaną całkowicie wytępione przez ludzi. Kłusownictwo tych kotów było i jest popularne ze względu na ich wyjątkowe umaszczenie. Te koty zanikają przez nielegalne polowania i niszczenie siedlisk. W naturze zostało tylko około 10 tysięcy panter mglistych. Części ciała pantery mglistej używane są zamiast tygrysa, gdyż części tygrysa są coraz trudniej dostępne dla tradycyjnej medycyny chińskiej. Dlatego pantera mglista figuruje jako gatunek narażony na czerwonej liście Międzynarodowa Unia Ochrony Przyrody. Na szczęście naukowcom zaczęło się udawać prowadzenie programów hodowli pantery mglistej w niewoli. W ostatnich latach podjęto wiele działań na rzecz ochrony i rozmnażania tych zwierząt, dlatego wyginięcie pantery mglistej nie jest już zagrożone. W zoo te koty mają dużo miejsca do ćwiczeń. Mają też wiele okazji do wspinaczki, co sprzyja bardziej naturalnemu życiu. Ich dieta to głównie wołowe kości stawowe i komercyjna karma dla mięsożerców w zoo. Dostają też różne urozmaicenia, np. źródła wody, karmniki zagadki czy bloki lodu z papają. Napiszcie w komentarzach poniżej, co sądzicie o tym pięknym, wyjątkowym, zwinnym, akrobatycznym, szablastozębnym kocim drapieżniku. Nie zapomnijcie też zostawić lajka pod tym filmem, zasubskrybować kanał i kliknąć dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych niesamowitych bestii. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.